Cześć, witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym unboxingu na naszym kanale. Dzisiaj przyszła do mnie paczka z tabletem od Neostrady. Jest to prezent za zakupienie ich usługi. Ja nawet nie miałem wyboru, ponieważ pani zapomniałem <laughs> poinformować, że jest taki prezent, ale na szczęście wybrano na mnie tablet, który akurat bardzo chciałem. Niekoniecznie ten model, ale ogólnie tablet. Bez obijania w bawełnę przejdziemy tutaj do rozpakowania. Jak widzicie, jest to Alcatel One Touch Pixi 7. Nie jest to jeden z najwyższych modelów, ale dla mnie do oglądania filmów w podróży i grania w proste gierki akurat się przyda. Tak tutaj oto się prezentuje pudełko po bokach. Jest bardzo małe, fajne, stylowe, kolorowe. Z tyłu znajdziemy tutaj informacje o tablecie w formie obrazka. Jak widać, ma on 7 cali, ma 3-rdzeniowy procesor taktowany zegarem 1,3 GHz, ma tylny aparat 0,3 megapiksela, Androida 4.4. Tutaj jest Miracast, ale niestety nie wiem, co to jest. Ma port podczerwieni oraz Wi-Fi. Tak oto się to prezentuje. Tutaj mamy jeszcze jakieś licencje, nie licencje arabskie, chińskie, angielskie. Oczywiście nie uraczymy tutaj polskiego. Tak oto się wszystko prezentuje. No i bez obijania w bawełnę. A tutaj fokus lekko się na chwilę rozwalił. Tak oto prezentuje się ładnie pudełeczko. Możemy sobie tu wszystko ładnie... A tutaj możemy sobie wszystko ładnie wyjąć. Mamy kieszonkę taką i tutaj mamy tablecik. Kieszonkę możemy wyjąć, ok. Wow. W pudełku już tutaj nic nie znajdziemy, jak widać. Odłożymy sobie je ładnie tam w tło. Będzie tłem. Tutaj już widzimy tablecik, ale przejdziemy do niego na samym końcu. No i tutaj wypadła nam karteczka informacyjna. Jest to zapewne skrócona instrukcja obsługi, ale nas to nie obchodzi. Tutaj jeszcze w tej małej przegródce mamy zapewne ładowarkę. Tutaj jest USB cable. Rozpakujemy sobie ten USB cable. O, jak ładnie zapakowany. Tutaj nad taką otwieraną folijkę. Pierwszy raz się spotykam z czymś takim. Zawsze są takie rozrywane, jak wiecie. No i co tutaj więcej mówić? USB cable. Kolejną rzeczą w naszym pudełeczku będzie kostunia. O, proszę bardzo, kostunia ładowana. Nie jest wielka, ma tutaj kropki niczym Krillin na łbie z Dragon Balla. Ma jakieś, ma oznaczenie Alcatela. Nie jest to nie wiadomo co bezmarkowe. Czy coś tu jeszcze znajdziemy? Nie. To już wszystko w opakowaniu. Opakowanie jest naprawdę bardzo skromne. No i tutaj możemy przejść już do tabletu.
Tablet, tak oto prezentuje się nasz tablet. Tutaj ten nam się w telewizji odbija. Po bokach uraczymy tutaj, co my tu mamy? Tutaj mamy jakieś... O, tutaj mamy jakieś wejście. Zobaczmy, co to jest. To się jakoś bardziej odchyli, żebym mógł zobaczyć, co to jest. To jest na karty microSD. Wybaczcie, że nam tutaj fokus nie łapie. Musicie nam uwierzyć, tam jest małe logo microSD. Co tu więcej mówić? Od góry nie ma nic, nie ma żadnych przycisków. Z kolejnego boczku mamy tutaj przycisk włączenia, przycisk głośności, volume up, volume down. O, i tu jest góra. I znajdziemy tutaj port słuchawek, port ładowania i naszą podczerwień. Powinniśmy to zobaczyć, ale niestety kamera nie do końca chce współpracować. O, teraz to na pewno lepiej widać. Jeszcze tutaj z tyłu mamy właśnie aparat. Mamy naklejkę z modelem, choć tak dziwnie naklejono po prostu na tylną klapkę. Głośniczek, aparat i logo Alcatel One Touch Pixi. Może zobaczymy, czy się uruchomi. O, patrzcie, nawet się uruchomi, nawet jest w jakimś tam stopniu naładowany. Alcatel One Touch Pixi 7, powered by Android. O, fajnego rozruchu. Alcatel One Touch Pixi. Nie, Pixi, bo tam nie było. Sobie domówiłem. Smart coś tam, Alcatel One Touch. Smart Move, Alcatel, no. Ok, mam tutaj kreator konfiguracji, tutaj możemy to ominąć. Dobra, wybierz język. No to gdzie tu jest nasz polski? Jest polski już wybrany. SwiftKey, klawiatura Android, to może być na razie SwiftKey, potem ustawimy godzinę, nie potrzebujemy na razie konta Google, konto zapasowe, <laughs> lokalizacja, dobra, już zakończono. Wczytywanie programu do uruchamiania, dobra, rozgodź się, dziękuję. Dobra, musimy, widzę, system przeprowadzić przez lokalizację, dobra, tu jest ok. No i tak oto prezentuje się nasz tablet. O, proszę. Bardzo pięknie przechodzi w tryb horyzontalny. Dziękuję za podpowiedź. Mamy tutaj jakieś wgrane gry, choć pewnie nie wiem, czy one są darmowe, czy nie. Przejdźmy sobie jeszcze do ustawień, żeby stwierdzić naszą wersję Androida dokładną. Jak widać, tablet chodzi sprawnie, choć dam może jakieś sprawozdanie. A jest to Android 4.4.2. Wow, o, takiego logo jeszcze nie widziałem.
Jest to KitKat. No i teraz jak sobie przytrzymamy, będziemy mieli, o, cześć, witajcie. Będziemy mieli dziwną KitKatową układankę. Żeby wejść w taką układankę, trzeba pacnąć parę razy naszą wersję Androida 4, naszą wersję Androida po prostu, a potem przytrzymać to, co nam wyskoczy. I wyskoczy nam jakaś tam przykładowo w 4.3. Był to chyba Nyan Cat jako Ice Cream Sandwich, z tego co pamiętam. No i tak oto się to prezentuje. Tutaj, o, tu są przyciski. Wróćmy sobie do pulpitu. No i tak oto, moi widzowie, wygląda rozpakowanie Alcatela One Touch Pixi 7 od Neostrady za założenie u nich usługi. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania do tego tabletu, to razem z czasem, jak ja będę z niego korzystał, postaram się Wam na nie odpowiedzieć, a po jakimś tygodniu zrobię jakieś pierwsze wrażenia, takie, a to nie będą już pierwsze wrażenia, jakieś coś w formie recenzji. A więc wielkie dzięki za uwagę, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę bądź w dół, zależnie od tego, jak Wam się podobał materiał, oraz komentarza. Hejka, moi drodzy widzowie.